Moi drodzy, zapraszamy Was na wspaniałą przygodę, na super wycieczkę po tajemniczych komnatach muzeum. Gotowi?
Tak!
Słuchajcie, przed nami pierwsza komnata i w tej komnacie będziemy niszczyć sztukę. Każdy z tych obrazów, czy każda z tych rzeczy może nam coś powiedzieć o naszych uczuciach, o tym, że ktoś chciał coś wyrazić. Wykonaliście zadanie w komnacie sztuki. W nagrodę otrzymujecie pierwszy klucz. Przed wami komnata dźwięku.
E, to może tata nam pomoże e, przełamać pierwsze lody a cappella.
Ogórek, ogórek, ogórek zielony, ma garniturek i czapkę i sandały.
Dołączamy! Śpiewamy!
Ogórek, ogórek.
Jadą, jadą misie, hop, siup, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha.
Wszyscy!
A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś.
Wszyscy głośno!
Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem.
A czemu pozostali nie śpiewają?
Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Śpiewaliście? Wspaniale. W kopercie jednak nie ma klucza. Przekazuję wam wiadomość, że klucz ukryty jest w piwnicy. Byliście kiedyś w piwnicy w muzeum?
Do piwnicy w muzeum jest absolutny zakaz wchodzenia. Nie wolno tutaj wchodzić. Ale no jakby my łamiemy ten zakaz. Moi kochani, odważni pomocnicy, co znaleźliśmy w piwnicy? Klucz. I wiadomość, że teraz idziemy do komnaty ciemności. Teraz przed Wami komnata ciemności, a w tej komnacie Waszym przewodnikiem będzie Andrzej.
A za chwilę faktycznie będziemy musieli pójść do ciemnego miejsca, ale do tego ciemnego miejsca wejdziemy, podzielimy się chyba na dwie grupy. Tak się kiedyś robiło zdjęcia. Teraz to po kilkunastu minutach dajemy do wody, płuczemy przez przynajmniej kilkanaście minut, no i potem suszymy na specjalnych suszarkach.
Nie ma klucza. Trudno. Zapomniałam, że został w kopercie na strychu. Zapalamy światło. Jeszcze rozglądajcie się, może gdzieś tu blisko. Bartek, mamy. Mamy? Coś tam jest. Klucz.
Otwieram kopertę. Klucz. Jest klucz. I list. Klucz ze strychu zdobyty. Odważnych zapraszam do komnaty głodu.
Serdecznie Was witam i mam nadzieję, że jesteście bardzo głodni, bo jak widzicie, czeka na nas góra jedzenia. Najwięcej walentynek dostały tutaj dwie nasze piękne panie. I tutaj w waszym imieniu sprawdzą, co jest w kopercie.
I jak myślicie, co jest?
Wow!
Jest klucz? Nie zawsze jest klucz.
I ten list. Jedzenie. Klucz. I liścik.
Mam nadzieję, że wszystko zjedzone. Wszystko tyle, ile mogliśmy.
Tak.
Pewnie tak.
Kolejny klucz dostaniecie w komnacie architektury. Zapraszam Was do komnaty architektury, gdzie poznacie pana Michała.
A tutaj w tej komnacie będziecie mieli do wykonania ważne zadanie. Jak widzicie, mamy tutaj całą stertę budulca, które możecie, musicie wykorzystać wszystko co do jednego. A waszym zadaniem będzie zbudowanie zamku. Dobra. Zamek stoi, stoi. Dobrze. W takim razie myślę, że za prawidłowo wykonane zadanie koperta. Kto zbiera kopertę?
Po co nam aż tyle kluczy?
Dostajemy klucze, dlatego że szukamy komnaty świętego Walentego. A ta komnata jest zamknięta. I szukamy klucza, który do niej pasuje.
Zbudowaliście coś?
Tak.
I mogę zobaczyć to, co zbudowaliście?
Nie.
Dlaczego?
Rozwaliliśmy.
A to było bud- budowanie i burzenie, tak?
Poszło z dymem. Już tego, już tego nie da rady odbudować.
Posz... Poszło wam świetnie. Przed wami komnata ożywionych lalek.
Zabawa będzie polegała na tym, że za każdym razem będę potrzebowała jednego pomocnika albo pomocniczki. Nie wierzę, chcecie? Tak. Kto chce?
Kto chce?
Ja!
Dostałam zadanie od swojej mamusi, że mam zrobić masło. I teraz szukam narzędzia, które mi w tym pomoże. To była nasza ostatnia komnata. I teraz idziemy szukać komnaty świętego Walentego. Jeżeli zaprzyjaźniliście się z lalkami, otrzymujecie ostatni klucz. Tak możesz, już obiecałam.
Nie, nie.
Znajdziecie komnatę Walentego oraz wiadomość, którą dla was zostawił. Powodzenia!
Nie pasuje.
Nie ten.
Uuu, od razu widać, że nie.
Jest! Jeszcze raz. Nie, nie działa. Działa. Jest! A to, a to była piętnastka tam na... Nie!
Czytam wiadomość od kogo? Kochani, gratuluję. Przeszliście przez wszystkie tajemnicze komnaty, odkrywając tym samym, że sekretem miłości jest dobra zabawa, tworzenie, uśmiech i przypomnijcie mi, co jeszcze jest sekretem miłości? Pyta nas.
Jedzenie.
I co jeszcze? Zabawa.
Cukierki. Cukierki.
Z okazji dzisiejszego święta życzę Wam, kochani, miłości, przytulania się, śmiechu i słodyczy. Częstujcie siebie i innych tym, co dobre. Wasz Walenty.